Przygotowaliśmy dwa rodzaje kursów. Pierwszy będzie kurs szybki intro. Będzie on odbywał się w dwa dni, w jeden weekend, szybka wiedza. I drugi kurs premium przygotowany dla chętnych. Część teoretyczna będzie to wyświetlanie slajdów związane z elementami walki, pokazywanie pewnych e, przykładów na różnego rodzaju walkach. No i oczywiście przy okazji też wyświetlanie slajdów związanych z pierwszą pomocą, nowinki bokserskie, ważne informacje związane ze światem boksu, ze wszystkim z tym, co wpisuje się w ten w element szkolenia na instruktora boksu. Po zdaniu egzaminu jest możliwość otrzymania certyfikatu w języku polskim, w języku angielskim. To oczywiście upoważnia tego zawodnika, instruktora boksu do korzystania z prowadzenia zajęć na całym świecie, więc szczególnie zapraszam. Kurs instruktora boksu będzie przeznaczony dla osób, dla grupy osób, które trenują sporty walki. Dla osób, które chcą powiększyć wiedzę, swój warsztat pięściarski, nabyć możliwości certyfikat instruktora boksu. Dla osób, które są zawodnikami, są już instruktorami, ale chcą poszerzyć swój warsztat wiedzy. Dla osób, które chcą w przyszłości zająć się trenowaniem młodzieży, osób starszych, mieć wiedzę profesjonalną i korzystać z niej. Stąd jak gdyby dla wszystkich grup wiekowych, dla osób chętnych, z pasją, z tą, którą chcą się realizować i nauczyć się nowych wiadomości, technik i elementów walki związanych z pięściarstwem. Główny nacisk stawiamy na część praktyczną, oczywiście dojdzie do tego część teoretyczna, a przede wszystkim najważniejsza rzecz, będzie to kurs licencjonowany przez Polski Związek Bokserski. Kurs instruktora boksu ma na celu rozwój nowej generacji pięściarskiej, wprowadzenie nowych elementów do szkolenia instruktorów. Niezdecydowanych namawiam do tego, bardzo fajna grupa osób będzie współpracowała ze mną, oczywiście moja osoba, moja wiedza, warsztat z aren światowych, doświadczenie z największych walk o największe zaszczyty. Pięć zjazdów, pięć weekendów, nie tylko technika pięściarska, ale również spotkania z psychologiem, dietetykiem, osobą od motoryki, koordynacji, więc pełna fachowa wiedza, więc wszystkich chętnych zapraszam.